Musimy ten mecz wygrać. To jest kluczowy mecz do awansu. Maciek?
To będzie bardzo trudny mecz, ale myślę, że się uda.
Oto trener naszej drużyny z dwójki, <clears throat> trener Kamiński. Jak ocenia pan szanse naszej drużyny?
Uważam, że wygrają trzydziestoma punktami.
Jaka jest forma?
<laughs> To jest nieco zagadką, ale myślę, że przygotowani do, do sezonu po obozach są bardzo dobrzy.
Pierwszą piątkę, jaką pan wystawi?
Tradycyjną, tak jak na treningach.
Czyli?
Niech będzie to jeszcze trochę tajemnicą.
Okej, dziękujemy.
Nie świrować, bo to wiadomo, no, powinno być do przodu, spokojnie, a jak się zaczną liczyć małe punkty, żeby nie było
Każda piłka przy wyprowadzaniu wychodzi, do, dochodzi do, do Emila i Emil prowadzi grę, tak?
do Emilii.
I musi być ruch. Przede wszystkim w obronie pomagać sobie, ustalić sobie każdy, ustalić sobie, jak widzicie za chwilę, kto kogo kryje, ale głośno ma być w tej obronie. Po zebraniu piłki, piłka idzie od razu na bok i wychodzimy. Jak jest, jak jest yy, zebrana piłka z kosza, próbujemy wyprowadzić kontrę. Jeżeli jest nie, to zatrzymać się i zaczekać na, na, yy, na drugiej części boiska i Emil prowadzi grę. Kto wygra?
My!
Młodzi sądi to zrobili.
Co
Piłką gramy!
Brawo, Emma!
czterdzieści.
Jeszcze dziesięć punktów muszę pobiegać. Kto biega? Rezerwowy skład.
Proszę wcześniej podanie i byłoby wszystko grało.
Gdybyś grał
Proszę wcześniej.
Ło, rozkulali się.
Jak ocenia pan postawę swoich zawodników?
No był to ich pierwszy mecz, ponieważ dwa poprzednie zostały odwołane. No więc jak na pierwsze granie nie wyglądało to najgorzej, chociaż no mam zastrzeżenia co do realizacji jakichś tam założeń taktycznych. Ale przy y, takim przeciwniku, gdzie, gdzie była duża różnica poziomów, no to często jest, że młode głowy są takie, że troszkę fantazja ich ponosi. Także generalnie nie było najgorzej.
Kogoś chciałby pan wyróżnić?
Rozgrywający Emil Misiołek. On najbardziej poukładany był, najmniej się dawał ponieść takiej fantazji, starał się prowadzić tą grę tak jak należy. Widać, że ten chłopak gra wyczynowo i to było widać na parkiecie.
Kiedy odbędzie się następne spotkanie?
Następne mecze gramy dopiero piątego stycznia u nas na własnym parkiecie w zespole szkół numer dwadzieścia dwa. No i zapraszamy Was tam.
Dziękujemy.